w Galilei, północnej części Ziemi Świętej, wybuchło jakieś lokalne powstanie przeciwko Rzymianom. Cała Palestyna znajdowała się wtedy pod okupacją rzymską, była częścią Imperium Rzymskiego. Namiestnikiem rzymskim w Palestynie był Poncjusz Piłat, ten sam, którego znamy z procesu Jezusa. I kiedy wybuchło to powstanie, przyszli do Jezusa jacyś ludzie, że ten bunt upadł, a krew buntowników, krew powstańców Piłat zmieszał z krwią ich ofiar. Na pierwszy rzut oka mogłoby się wydawać, że Jezus wejdzie wobec tego w ocenę ówczesnej sytuacji politycznej, że wypowie się przeciwko okupantom, że być może odniesie się do tego, czy to powstanie miało sens, skoro skończyło się tak bardzo tragicznie. Byłaby to pewnie podobna dyskusja, podobne dywagacje jak te, które w naszej najnowszej historii dotyczą Powstania Warszawskiego. Czy było warto, skoro zginęło tylu ludzi i skoro przepadło całe miasto? Ale Jezus nie wchodzi w dywagacje polityczne. Jezus wie, że polityka rządzi się swoimi sprawami i że czasami ta polityka jest naprawdę brudna. I widzimy to również i w naszych czasach. Głosujący są potrzebni politykom wtedy, kiedy potrzebują głosów. Ale kiedy już zostaną wybrani, politycy nie dbają specjalnie o to, czego naprawdę chcą ludzie. Jezus nie wchodzi w tę politykę. Przechodzi na płaszczyznę moralną.